Okej, załatwmy dziada. Pięknie, udało nam się. Jeszcze go zachwialiśmy. Zapiszmy sobie grę. No trzeba robić często te zapisy, bo jest katorga czasami. Oho. Cutscenka. Gumo! No dobra, lecimy dalej. Oho. Czyli to tutaj wsadzamy ten przedmiot? Świątynia miała być źródłem energii dla jej budowniczych. No teraz popatrz na nią. Spójrz, co zrobiła. Oho. O nie. Smutna minka. Budzą się w nim wspomnienia. No to się nazywa zwrócić na stare śmieci, ale w tym złym tego słowa znaczeniu. Jakby nie było. Okej. Okej, mam nadzieję, że tutaj nic nie pominąłem, bo dalsza część tej mapy, ona się blokuje później. I nie można jej zrobić na 100%. Nie wiem, czy to jest glitch, czy o co chodzi. Okej. I tu mamy schody już najwyraźniej. Ohoho. Ohoho. Okej, zobaczmy, co tam mamy dalej. Aha, rozumiem. Tam mamy dalszą część fabuły. Ale jeśli chcę zrobić to na 100%. Okej, dobra. O, fuck. Dobra, udało się. Tylko musimy ten filar tu wbić. Ała! Zaciąłem się. Okej, udało nam się. Byleby nas to nie zabiło. Okej, udało się. Tylko się znowu zbugowałem. Okej, dobra. Dobra.
Okej, zobaczmy, co tam się dzieje. Ała! Okej, jak my to zrobimy? W ten sposób. No tak też można niby. Za często robię zapisy, muszę się ograniczyć. Okej. O! O! Komórka życia. I expik. Tam coś jeszcze mamy? Nie. Posłuchajmy Sein. Znowu będziemy coś uleczać? Nie. Gumo coś robi. On nas podsłuchuje. To Sein dobrze wyjaśniła. Zróbmy to. Kolejna sekwencja ucieczkowa. Zainspirowany ich słowami postanowił działać. Aha! Czyli zabrał tutaj to. Okej. O fuck. O fuck. Okej, muszę uważać tutaj na te prądy. Ała! Okej, zobaczmy, co tutaj mamy. Co ja robię? <laughs> O nie, uciekamy!
Okej, rozumiem. Ała! Okej, tu manewrujemy. Ała! Okej, dobra. Noż ja pierdzielę! Okej. Okej, udało nam się chyba. O, fajnie, uleczyło nas. A mogę się tu jakoś zapisać? Nie. A po lewej coś jeszcze mam? Polećmy dalej do góry. Gniazdo Kuro, ja pierdzielę, gdzie my jesteśmy? <gasps> Ona broni jaja. O nie. Czyli Kuro ma młode. A tu jeszcze nie ma tych białych oczu. Okej, gdzie ona leci? Aha, po kolejne jedzenie dla młodych. Tu mamy to nasze drzewo z prologu. Aha! Światło z tego drzewa dotarło tutaj. Nie gadaj. O kurcze. To nic dziwnego, że się mści.
I teraz broni ostatnie jajo. Ori dowiedział się, jak zginęli przez nasze światło. Przez cały ten czas po prostu broniła swoje ostatnie dziecko. Nie gadaj. O cholera. Aha, i ona nas zaraz szuka. Okej, rozumiem. Okej, czyli mam tylko moment czasu. Okej, udało się. Okej, wróciła się. W ostatniej chwili chyba to zrobiłem. Okej, rozumiem. A, wiem, co tu trzeba. Udało się, nie możemy zapisać. Okej, rozumiem. Tutaj taki manewr robimy. Okej, my to później będziemy mogli odblokować. Ledwo uszliśmy z życiem. Teraz rozumiem, dlaczego ona poluje na nas. Kura broni tylko swojego dziecka. Ale pamiętaj, Ori, że pierwiastek ciepła jest ostatnim do zapalenia. Potrzebujemy słonecznego kamienia, który jest ukryty wysoko na przełęczy smutku. Musimy unieść się na wietrze, ponieważ ono wskaże nam drogę. Dolina wiatru 95%. Przełęcz smutku 7%. Okej. Czyli to jest chyba najwyższy punkt na mapie w tej grze. Dolina wiatru 95%. I chyba wiem nawet... Okej, udało się. Patrzcie na to. O! 98%, czyli jeszcze jakiś przedmiot został pominięty. O, tu u góry coś mamy. Ale nie wiem, o co tu chodzi. Może jeszcze opamiętam tutaj się. W każdym razie znamy następny cel naszej podróży. A ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, abyście nie pominęli następnych filmów z Ori and the Blind Forest. Komentował Lucik, trzymajcie się, hej!